Dobrze, w tej lekcji chciałbym przypomnieć to, co powiedzieliśmy wcześniej, i rozwinąć. Otóż, jak wiemy, yy, React, strona tworzona w Reakcie składa się z komponentów. Mamy komponent główny, wewnątrz którego zagnieścimy, umieścimy inne elementy, a w innych element, komponent, kompon, czy komponentach możemy zagnieścić inne, czyli tu umieścimy, wewnątrz tego komponentu umieścimy inne komponenty, a wewnątrz tych komponentów, które tutaj wprowadzimy, będziemy mogli też zagnieszczać kolejne i tak dalej, i tak dalej, czyli stworzy się drzewo komponentów. Dobrze, to więc sprawdźmy, jak działa. Tu zmieniliśmy na takie coś i widzimy to w przeglądarce. Dobrze. Teraz zaimportujmy może komponenty. Zacznę od tego, jak tworzyć komponenty. Komponenty są to funkcje i powinniśmy je z reguły tworzyć w innym pliku. I to powinien być też dedykowany folder, na przykład components. Tu mamy takiego J S X-a z funkcją, która zwraca nam taki prosty kod H T M L. To jest komponent correct, to jest komponent fail. I spróbujmy umieścić w naszej aplikacji. Możemy tak zrobić coś takiego i tutaj zamykający się element H T M L, correct i o, coś nie tak. O, z jakiegoś powodu nie chciało się wyświetlić. Może konflikt nazw. O, i tu już mamy te komponenty umieszczone, czyli tu jest to, natomiast tu jest to. Sprawdźmy, jak to działa w przeglądarce. Correct component w paragrafie i fail component w nagłówku. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że już wiesz, na czym polega zagnieżdżanie komponentów.